Rozdział 5. Gorliwość. Uczniowi można przebaczyć, jeśli nie wykazuje wielkich zdolności umysłowych. Można mu również wybaczyć, jeśli nie posiada wybitnej siły fizycznej. Nie można natomiast w żadnym wypadku wybaczyć uczniowi braku pilności i zapału. Jeśli serce jego nie pała aż do czerwoności pasją i ogromną miłością dla Zbawiciela, to jest on przed jego obliczem niejako potępiony. Przecież chrześcijanie są uczniami tego, o którym powiedziano: gorliwość o dom Twój żarła mię. Jan 2,17. Zbawiciel był całkowicie pochłonięty gorącą pasją dla sprawy Bożej, dla jego planów i zamierzeń. Dlatego też pomiędzy tymi, którzy chcą nazywać się i faktycznie być uczniami Pana Jezusa, nie ma miejsca dla ludzi połowicznego serca. Pan Jezus żył w stanie ustawicznego duchowego napięcia. Wynika to z jego słów zapisanych w Ewangelii według Łukasza w 12 rozdziale 50 wierszu. Ale muszę być ochrzczony chrztem i jakże mi tęskno, aż się to wykona. A potem wyraża się to także w pamiętnej wypowiedzi: ja muszę wykonywać dzieło tego, który mnie posłał, dopóki dzień jest. Idzie noc, gdy nikt nie będzie mógł działać. Jan 9,4. Pan Jezus wydaje również świadectwo gorliwości Jana Chrzciciela, mówiąc: on był świecą gorejącą i świecącą. Jan 5,35. A jak ogromny zapał charakteryzował apostoła Pawła. Ktoś usiłował gorliwość jego życia przedstawić w takich krótkich słowach. Otóż mąż, któremu nie zależy na pozyskiwaniu przyjaciół, który nie ma nadziei ani pragnienia, aby posiadać dobra tego świata, którego bynajmniej nie boli utrata dóbr, który też nie troszczy się o sprawy tego życia, ani nie lęka się śmierci. Oto mąż, który nie posiada ani rangi, ani kraju, ani żadnych wymagań życiowych. Mąż jednej myśli, Ewangelii Chrystusa. Mąż jednego celu, chwały Bożej. Głupiec, a zadowolony z tego, aby być uważany za głupca dla Chrystusa. Zgadza się chętnie na to, aby być nazwanym entuzjastą, fanatykiem, plecącym głupstwa albo innymi jeszcze wymyślnymi obelgami, które ten świat mógłby wybrać, aby go nimi obrzucić. Ale niechby raczej pozostał takim człowiekiem bez tytułu, bo z chwilą, gdyby go nazwali kupcem, właścicielem domu, obywatelem, mężem bogactwa, mężem tego świata, mężem nauki albo nawet mężem inteligentnym, bo zniszczyłoby to kompletnie prawdziwy charakter jego osobowości.
Umarłby, gdyby nie mówił, a nawet gdyby miał umrzeć, będzie mówił. Nie odpoczywa, ale śpieszy poprzez lądy i morza, poprzez skały i bezkresne pustynie. Woła głośno i nikogo nie oszczędza, nikomu też nie pozwala sobie przeszkodzić. Podnosi swój głos nawet będąc w więzieniu, a nie milczy także i wtedy, gdy szaleje burza na oceanie. Świadczy nieustraszenie o prawdzie przed radami i przed ukoronowanymi królami na tronie. Głos jego stłumić może tylko śmierć, a nawet w momencie śmierci, jeszcze w ostatniej chwili, zanim nóż miał oddzielić głowę jego od reszty ciała, mówi, modli się, świadczy i wyznaje, błaga i walczy, a wreszcie błogosławi temu okrutnemu ludowi. Podobne, pełne zapału i gorejące pragnienie służenia Bogu swojemu okazywali także inni mężowie, którzy chcieli podobać się Bogu. C.T. Studd pewnego razu napisał takie słowa. Są tacy, co pragną żyć tylko w zasięgu dzwoneczka na wieży kościelnej, lecz ja pragnę służyć, ratować mych bliźnich 2 metry od bramy piekielnej. Dziwny to zbieg okoliczności, że właśnie artykuł napisany przez ateistę sprawił, że brat Studd oddał się bez reszty na służbę Bogu. Artykuł ten brzmi jak następuje. Gdybym ja rzeczywiście tak mocno wierzył, jak miliony mówią, że wierzą, iż znajomość i praktyka religii w tym życiu wpływa na losy człowieka w życiu pozagrobowym, wówczas religia dla mnie byłaby wszystkim. Odrzuciłbym radości ziemskie jako śmiecie, ziemskie troski jako głupstwa i ziemskie myśli i uczucia jako próżność. Religia stałaby się pierwszą rzeczą, o której myślałbym, budząc się, i ostatnią, zanim sen zamknąłby moje powieki. Pracowałbym wyłącznie w jej sprawie. Myślałbym tylko i jedynie o wieczności, a uważałbym pozyskanie jednej duszy dla nieba za rzecz tak cenną, że warto dla niej poświęcić całe życie, choćbym je miał spędzać w boleściach. Ziemskie konsekwencje nigdy nie zatrzymałyby mojej ręki ani nie zamknęłyby moich warg. Ziemskie radości i ziemskie smutki nie zajmowałyby nawet przez jedną chwilę moich myśli. Usiłowałbym patrzeć tylko i wyłącznie na wieczność i na nieśmiertelne istoty, które mnie otaczają, a które wnet miałyby być wiecznie szczęśliwe albo na wieczność nieszczęśliwe. Poszedłbym do ludzi tego świata, działając bez przerwy we dnie i w nocy, a podstawowym tekstem moich kazań byłyby słowa: co pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swojej stratę poniósł.
Dalszym mężem wielkiego zapału był John Wesley. On tak powiedział: dajcie mi 100 ludzi, którzy miłują Boga z całego serca i niczego się nie boją prócz grzechu, a poruszę świat. Jim Elliot, męczennik Ekwadoru, był prawdziwą płomienną pochodnią dla Jezusa Chrystusa. Pewnego dnia, gdy rozmyślał nad słowami listu do Rzymian 1:7, aniołów swoich czyni wiatrami, a sługi swoje płomieniem ognia, zapisał następujące słowa w swoim dzienniku. Czy jestem naprawdę łatwopalny? Boże, uwolnij mnie od tych wstrętnych, niepalących się azbestów, którymi są jakiekolwiek inne rzeczy. Nasącz mnie olejem ducha, aby mógł się stać płomieniem. Płomień jednak jest tak przejściowy, często żyje tak krótko. Czyż ty możesz to znieść, o duszo moja? We mnie żyje duch tego wielkiego, który krótko żył, którego pożarła gorliwość o dom Boży. Chcę być Twym paliwem, w tym racz mię poświęcić. Ostatni wiersz został zacytowany z pełnego żarliwości wiersza Almy Carmichael. I nic dziwnego, że Jim Elliot z tego wiersza zaczerpnął natchnienie. Oto ten wiersz. Uwolnij mię, wodzu, od modlitw o spokój, o ciszę, gdyś Ty żył wśród wichru i grzmotów. Od lęku, gdym winien odważniej Cię prosić, od wahań, gdym wyżej powinien się wznosić. Od jedwabistego ja uchroń, o Panie, żołnierza na wierność, co ci dał ślubowanie. Nie tędy wszak droga do ducha tężyzny. Tyś, Jezu, szedł przecież przez krzyż do ojczyzny. Już nie chcę iść drogą mniejszego oporu, więc chroń mnie, baranku, dla Twego honoru. Daj silną nadzieję wśród rozczarowania i ogień, co przetrwa rozliczne zmagania. Bym zaznać nie musiał tej ziemskiej sromoty, zwróć wzrok mój, o Panie, na dzieło Golgoty. Daj miłość i nie daj się nigdy zniechęcić. Chcę być Twym paliwem, w tym racz mię poświęcić. Hańbą Kościoła w XX wieku jest to, że o wiele więcej zapału widać pomiędzy członkami świeckich organizacji czy członkami rozmaitych kultów religijnych, aniżeli pomiędzy chrześcijanami. O ileż więcej powinniśmy wylewać samych siebie w pełnej miłości, radości i ofiarności służbie dla swego uwielbionego Pana. Z całą pewnością, jeśli Pan Jezus jest czegokolwiek wart, to jest wart wszystkiego. A oto słowa Findleya. Jeśli wiara chrześcijańska jest w ogóle warta tego, aby ją wyznawać, to warta jest tego, aby ją wyznawać w sposób heroiczny.
A James Denney tak napisał: jeśli Bóg naprawdę uczynił w Chrystusie coś, od czego zależy zbawienie świata, jeśli rzecz tę objawił, to jest obowiązkiem chrześcijańskim, aby nie tolerować niczego, co ignoruje, zaprzecza albo stara się w jakikolwiek sposób wytłumaczyć, że to jest nieprawda. Bóg pragnie mieć takich ludzi, którzy całkowicie oddali się pod kontrolę Ducha Świętego. Innym ludziom będzie się może wydawało, że się upili winem, ale ci, którzy się lepiej orientują, będą wiedzieli, że czynne jest w życiu tych ludzi to głębokie, potężne, zawsze za nami idące, a nigdy nie dające się ugasić pragnienie Boga. Każdy człowiek pragnący być uczniem pańskim winien wziąć sobie do serca konieczność posiadania w swym życiu świętego zapału wiary. Niechaj jego gorącym pragnieniem i dążeniem będzie to, by odpowiadać opisowi podanemu przez biskupa Ryla. Człowiek gorliwy w religii jest na pierwszym miejscu człowiekiem jednej sprawy. Nie wystarczy o nim powiedzieć, że on jest poważny, serdeczny, bezkompromisowy, dokładny we wszystkim, wszystko całym sercem robiącym i pałającym w duchu. On widzi tylko jedną rzecz i o jedną rzecz tylko dba. Jest pochłonięty tylko jedną sprawą, a tą sprawą jest podobanie się Bogu. Czy żyje, czy umiera, czy ma zdrowie, czy też jest chory, czy jest bogaty, czy też ubogi, czy podoba się ludziom, czy też ludziom się nie podoba, czy go uważają za mądrego, czy też za głupca, czy go oskarżają, czy też go chwalą, czy jest szanowany, czy też pogardzany. O to wszystko człowiek prawdziwie gorliwy nie dba zupełnie. Płonie tylko jednym pragnieniem, a tym pragnieniem jest podobanie się Bogu i posunięcie naprzód sprawy Jego chwały. Jeśli by miał zostać pochłonięty, płonąc właśnie w ten sposób, zupełnie o to nie dba, przeciwnie, jest z tego zadowolony. Czuje, że podobnie jak lampa stworzony jest po to, aby płonąć, a jeśli został pochłonięty procesem palenia się, wykonał pracę, do której Bóg go powołał. Taki człowiek zawsze znajdzie sferę działania dla swojego zapału. Jeśli nie może głosić słowa, nie może pracować i ofiarować pieniędzy, będzie płakał, będzie wzdychał i modlił się. Tak, jeśli jest nawet biedakiem, jeśli musi leżeć ustawicznie na łożu choroby, to będzie sprawiał, że grzechowe koła obracać się będą z największą trudnością, dlatego, że będzie się ustawicznie modlił o tych, którzy go otaczają.
Jeśli nie może walczyć w dolinie razem z Jozuem, to będzie wykonywał pracę Mojżesza, Arona i Hura na pagórku. Przeczytaj 2 Mojżeszową 17 od 9 do 13 wiersza. Jeśli sam nie będzie mógł pracować, nie da Panu spokoju, aż pomoc zostanie uzyskana skądinąd i praca zostanie wykonana. To mam na myśli, gdy mówię o zapale zalecanym w religii.